Konstruktywną informacją zwrotną stoi cały Toastmasters. Dla kogoś to może być zmora, wygłoszenie takiej informacji zwrotnej. Dla kogoś innego być może jest to trauma z dzieciństwa, kiedy usłyszał coś, co być może w czyjejś intencji było informacją zwrotną, a tak naprawdę było po prostu czystą krytyką. Dzisiaj Piotr Rzeźwicki zmierzy się z projektem Informacja zwrotna i ewaluacja. Konkretnie z jego drugą częścią. A więc wygłosi mowę ponownie, którą już wygłosił wcześniej właśnie gościnnie w klubie Toastmasters Aspiro i zaimplementuje usłyszaną, konstruktywną oczywiście, informację zwrotną. Co usłyszał? Po pierwsze, ażeby jego zakończenie było mocniejsze, bardziej osobiste. Ale również to, na czym bazowały dwa poprzednie projekty, teraz wygłoszone, dwie poprzednie mowy, czyli różnorodność głosowa i mowa ciała. A więc zarówno ja, jak i wy tutaj obecni na sali zwróćcie uwagę, jak idzie Piotrowi wprowadzanie takich rzeczy jak na przykład okazywanie pewności siebie na scenie poprzez mowę ciała, czy praca nad głosem pod postacią dynamiki, płynności i pracy z pauzami. Piotr realizuje ścieżkę Dynamiczne Liderstwo. Jest z nami tutaj od kwietnia 2025 i jak na prawdziwego lidera przystało, już od razu chciał kandydować na wiceprezesa do spraw edukacji. Na razie rozwija się w pisaniu ścian tekstu, jak na prawdziwego członka komitetu wiceprezesa do spraw edukacji przystało. Co jeszcze się dowiedziałam? Użyję takiej parafrazy, cytatu trochę z Forresta Gumpa. Dostawanie snu jest jak łapanie Pokemonów. Nigdy nie wiesz, kiedy na niego trafisz. Piotr Rzeźwicki w mowie trwającej 5 do 7 minut o komunikacji bez przemocy. Zapraszam.
Moi drodzy, chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć co nieco o komunikacji bez przemocy i tak jestem świadom, że słyszeliście już o tym w czwartek, natomiast myślę, że temat jest na tyle istotny, że warto usłyszeć o tym jeszcze raz, tym bardziej, że żyjemy w świecie nieustannych konfliktów, wojen i nieporozumień. Dlatego chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób możemy porozumiewać się tak, by tych konfliktów unikać.
Jeśli chodzi o metody, które możemy stosować, najpopularniejszą z nich i prawdopodobnie pierwszą jest NVC, czyli Nonviolent Communication, tłumaczone na język polski jako porozumienie bez przemocy. Idea ta została stworzona przez Marshalla Rosenberga, amerykańskiego pisarza, nauczyciela, a także osobę, która próbowała rozwiązywać różne konflikty, mediować. Marshall Rosenberg urodził się w stanie Ohio w roku 1934 i przeprowadzka do Ohio wraz z rodzicami w roku 1943 była niejako zalążkiem stworzenia idei komunikacji bez przemocy, ponieważ Detroit zmagało się w tym czasie z wieloma problemami na tle rasowym. Była to prawdziwa zmora tamtego czasu. Kilka tygodni po przeprowadzce doszło tam do wielkich rozruchów na tle rasowym, gdzie Amerykanie pochodzenia afrykańskiego musieli być chronieni przez policję przed linczem białej ludności. To, a także doświadczenia wyzwisk z powodu żydowskiego pochodzenia oraz pojawiającą się od czasu do czasu przemoc ze strony ojca, te wszystkie elementy skłoniły go do stworzenia w przyszłości idei porozumienia bez przemocy. Swoje późniejsze życie spędził na tym, żeby szerzyć tę ideę w wielu krajach świata, a zwiedził ich co najmniej kilka tuzinów, prowadząc szkolenia czy też warsztaty na ten temat. Ostatnie lata spędził w stanie Nowy Meksyk, gdzie udzielał się w lokalnym centrum porozumienia bez przemocy i tamże zmarł w 2015 roku. Dobrze, chciałbym teraz przejść do pryncypiów porozumienia bez przemocy. Po pierwsze, najważniejsza jest w nim empatia. Bez empatii nie jest możliwe komunikowanie się w sposób bezprzemocowy. Po drugie, szacunek wobec rozmówcy. Ważne jest także, by unikać osądów, porównań i typu podobnych zachowań, ponieważ są one szkodliwe dla takiego porozumienia.
Jeśli chodzi o elementy takiej rozmowy, to mamy cztery najważniejsze informacje, przepraszam, cztery najważniejsze informacje do przekazania. Pierwsza to nasze obserwacje. Mówimy o tym, co zauważyliśmy, co usłyszeliśmy, co zapamiętaliśmy. Po drugie, mówimy, co czujemy poprzez to, co zobaczyliśmy, usłyszeliśmy. Po trzecie, mówimy o tym, jakie są nasze potrzeby. Czyli na przykład potrzebuję, na przykład, żebyś spędzał ze mną co najmniej godzinę w tygodniu. I wreszcie czwarty element to prośba, przy czym bardzo ważne jest, by była to prośba, a nie żądanie. Jest to bardzo ważna kwestia, jeśli chodzi o porozumienie bez przemocy. Także to są te cztery elementy. Co jest jeszcze istotne? Mamy 5 etapów takiego porozumienia. I pierwszy etap polega na wyrażeniu własnych potrzeb. Drugie to szukanie odpowiedzi na to, jakie są potrzeby drugiej osoby. Trzeci etap to upewnienie się, że potrzeby obu stron zostały zauważone. I mamy też jeszcze czwarty etap. Czwarty etap to użycie empatii do komunikacji. I piąte to próba znalezienia strategii rozwiązania konfliktu, koniecznie w formie twierdzącej. Oczywiście NVC to jest ta najpopularniejsza, można powiedzieć, protoplasta wszystkich metod porozumienia bez przemocy, natomiast nie jedyna. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o dwóch takich metodach. Po pierwsze o metodzie WAIT, czyli Why am I talking? Czyli po co mówię? I mamy tutaj cztery pytania, które możemy sobie zadać. Po pierwsze, czy to, co chcemy powiedzieć, jest w ogóle przydatne dla danej osoby? Wyobraźmy sobie, że ktoś jest w żałobie i zaczynamy mówić tej osobie o podwyżkach cen w supermarketach. Myślę, że w takim momencie zdecydowanie nie jest to coś, co jest potrzebne. Po drugie, czy to, co chcemy powiedzieć, jest uprzejme? Czyli jeśli chcemy użyć wyzwisk bądź obrazić kogoś, na pewno to nie będzie czymś potrzebnym w takiej sytuacji. Po trzecie, czy w ogóle powiedzenie czegoś jest na miejscu? Jeżeli chcemy na przykład opowiadać o tym, że ktoś inny był w żałobie i szybko wyszedł z tej żałoby, więc na pewno tej osobie też to się uda. Myślę, że to nie jest dobry pomysł. I wreszcie, czwarta rzecz. Chodzi o to, by mówić zrozumiale.
By było jasne, nie mówić używając ogólników czy mówiąc naokoło. Dobrze, i jeszcze ostatnia, trzecia metoda to FUKO. FUKO to skrót od fakty, uczucia, konsekwencje i oczekiwania. Po pierwsze, jeśli chodzi o fakty, to oczywiście co, kto, kiedy, jak. Na przykład spóźniłeś się o ponad godzinę do pracy. Uczucia, czyli jak się poczułem z tym faktem, że się spóźnił do pracy. Konsekwencje, dane osoby musiały pracować za niego przez ponad godzinę. I oczekiwania, czyli to, żeby następnym razem się nie spóźniał, a jak coś, to komunikował to SMS. Oczywiście jest więcej takich metod, natomiast myślę, że trzy metody wystarczą na dzisiaj. Bardzo bym chciał, żebyście zastosowali je w życiu. Ja bardzo bym chciał znać je dużo wcześniej, być może wtedy uniknąłbym pewnych konfliktów. Ale mam nadzieję, że dzięki temu wy ich unikniecie. Dziękuję.